29 marca na powiatowej strzelnicy zameldowali się kadeci z zespołu szkół imienia dr Heleny Spoczyńskiej z Lipin, gdzie pułkownik Ryszard Młodzianowski przeprowadził szkolenie z zasad bezpieczeństwa oraz postaw strzeleckich. Kolejną część zajęć przeprowadzili przedstawiciele resortu Ministerstwa Obrony Narodowej do spraw programu Zostań żołnierzem RP, którzy przeszkolili uczniów z postaw strzeleckich, jakie należy obrać podczas strzelania na strzelnicy, jak i w środowisku bojowym. Ponadto każdy kadet został przeszkolony z obsługi broni palnej i odpowiednich zachowań podczas przebywania na tego typu obiektach. Niespodzianką dla uczestników szkolenia okazała się możliwość samodzielnego spróbowania własnych sił podczas strzelania do celu pod opieką instruktora. Kadeci wyszli ze szkolenia zadowoleni z samej przygody, jak i możliwości rozszerzenia wiedzy, dzięki której staną się bardziej konkurencyjni jako potencjalni kandydaci uczelni i szkół wyższych.